Ej, pa, jak ci przyszło to szczęście.
Kur.
No chyba, ej.
Nie czamką nic więcej, bo tam
Musisz przychodzić.
Zwinąć kamerkę?
Nie, nie, nie jest duży.
Gitara.
Weźmiesz podbierak, aby? Nie wiem jaki jest, ale...
Ale kurwa przyszło. Ale jest, to się liczy.
No jest ryba.
Ważne jak.
To się liczy, a nie stoisz kurwa i nic nie ma. A tak trochę frajdy trochę kurwa.
Pewnie. No łeb kurwa idzie dostać.
Nagrywasz?
Ale aby powiedziałeś. <laughs> No.
No, nagrywasz? Ej, byle ci tych żółki tam nie pościągnął kurwa.
No więc właśnie, A nie jest duży, tu na robala miałem.
A co masz?
No to co, ale jest frajda.
No właśnie.
A weź na ten podbierak, bo tu go nie ten. Tu jest płyciutko, nie chcę go tak.
Ale jest frajda przynajmniej.
Kurwa kij.
Ale ma fajny, podbieracie.
Szczupak i chuj!
Gdzie szczupak?
Nie wierzę.
Szczupak, no?
Nie rozjebuj mnie.
Na koszyk. Jeszcze na taki mały haczyk.
No ładny.
Nie wierzę.
No patrz.
Nie no, jak na szczupaka, to ładny kurwa.
No 50 plus.
Zobacz, niebo pizgnę zaraz.
To co, zaraz go do innego stawu, kurwa. On to szczupaków nie chce chyba, nie?
Czekaj. Nie, tu mają być.
Tak?
No.
Ładny nawet.
Ładny, ładny.
A spinning mam, kurwa. W samochodzie.
Widzisz?
Ej, ale zobacz to. Fajne.
Myślałem, że karp.
A ładny, kurwa.
Ładny.
Gdzie on to ma? O ja. Operacja. Szczupak na koszyk, na robala. Myślę, że na metodę.
Ja to zapomnę węgorza, kurwa, na ten, na kukurydzę.
Ładny szczupak. Za ryba.
Tak.
Na mojej wędce?
Na mojej, na twojej, no.
Nie wierzę.
Nie, wejdź nade mną, nade mną, nade mną. O.
A to będzie karp?
Nie wiem, chuj wie.
A dla mnie byłaby robal, nie?
Ale jest fajna rybka.
Fajna rybka widzę. Mówiłem, odjadę i będziesz miał branie.
Teraz dopiero przed tak kurwa, nie wiem, 5-10 minut. Szła tam mi kurwa w całym.
Karpik pewnie. Chyba że znowu szczupak. To będzie zwała.
Może być, bo kurwa walczy ci powiem dziwnie.
Odłożę tego kija tu.
Ma cały czas takie mocne kurwa ciągnięcie pociągu.
Karpik.
Taki kurwa, nie?
Zamiast cienki przypon. Kurczę.
A ja go wymęczyłem tu kurwa gnoja tak, że...
Widzisz, że jest po 12, tutaj biorą po południu. <laughs> Ładny, pełnołuski.
Za grzbiet?
Pieprzysz.
Za grzbiet jest i dlatego tak walczy.
Nie wierzę.
Czy co?
Nie tak zbyt, tu się owinęło. Łyknął.
O, ale łyknął, ładny.
Na mordę. Ładna ryba.
Ale ładny jest.
Ej, to nie jest. To nie jest ten duży, co wtedy?
To nie jest właśnie ten duży?
Za mały podbierak mam. Ej, ale żal. Nie, to jest ten duży.
To jest ten byk. Ale się zmęczyłem.
Nie wejdzie, poczekaj, musimy go podebrać. Ja pierdolę. Nie wiem, jak go tu wyjmiemy. Dawid, nie wiem, czy jest, bo dał ten duży podbierak.
Zmęczony to jest.
Czekaj. Ale lipa, no nie mamy jak go zabrać.
Poczekaj, poczekaj. Złap wędkę, ja go wezmę.
To dalej.
Ale złapałem gnoja.
Rekordzik pobity na moim kiju. Ha. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Czekaj. Bo on tu ma ten duży podbierak. Tylko ja muszę...
Nie ma czasu.
Właśnie, za chwilę będzie po... Trzymaj wędkę, bo ja jedną ręką to wiesz co będzie. Kurwa, nie mam...
To mogę wyciągnąć.
No gdzie jest? Tu był jakiś podbierak u niego, pamiętam, taki duży, ale zwinął go, tu leżał. Kurwa, nie, nie.
Zastrzelę go.
Wchodzę do wody. O kurwa! Ale jest duży. Daj no mi ten. Chodź no, jak odepnij i zanosimy go na jakąś tą, na pokrowiec.
Ale jesteś piękny, zapięty.
Ej, a przypon był chyba na 3 kilo, aby. To jest niemożliwe.
Jak on się delikatnie zapiął, że on się trzyma jeszcze.
Czy chcesz, tam mam takie obcęgi małe.
Delikatnie tego wyciągnę. Ale jaja.
Dobra. Uważaj na kija.
Czekaj, ściągam kurtkę, robię zdjęcie.
Zaraz, ja tu nagrałem całe branie. Całe branie.
Kurwa, poczekaj, już miał teraz kurwa gościa całego nagranego.
Resztkę holu. No miałem nie jechać przez Monię. Przez żonę straciłem rybę.
Raz jeść, to już kurwa sama.
To jest ta sama chyba. Czekaj.
To jest ta sama ryba.
Zaraz wypuszczamy kilka fotek i waga i nara. Puszczamy. Niespełna 11 kilo.
Ale zajebiście.
Oj, może już teraz mieć.
No to może no nie ważyliśmy teraz, ale był złowiony rok temu.
Ale moczysz szczęście dzisiaj, chłopaki.
To nie jesteśmy przygotowani na takie ryby tu.
O.
<laughs> Na jednego czerwonego robala.
Ale moczysz. Ej, ale z wędki wokoło, nie?
Ja się dziwię, walczę kurwa, tu mi lewo, prawo, lewo, prawo, mówię, co to jest za ryba, nie?
No.
Myślałem, że jakiś mniejszy, mówię, szczupak może jakiś agresywny znowu.
Pokażemy, co się stało z haczykiem.
Nie przeżyjesz tego, nie?
No co zrobisz?
Nie przeżyjesz tego.
No musiałem wyjechać na chwilę.
On już zaraz złapał.
Bercik, nie przeżyjesz tego, nie?
No nie, ale patrz to, co się stało z haczykiem.
Ale jaja.
O kur...
Jest taka ryba?
Zrób to, no.
Zobaczymy zaraz wypad. Ale myślę, że się film będzie podobał, bo karpik na czerwonego robaczka. 11 kilo mógł mieć, bo rok temu miał 10 800. Zaraz pewnie przybrał. Jak się podobało, to łapka mile widziana. Pozdro.